Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to w prawym dolnym rogu pamiętajcie zasubskrybować ten kanał. Jakiś czas temu, chyba 2 tygodnie temu, było ostatnie podsumowanie, jak wyglądają nasze sadzonki, a dzisiaj będziemy sadzonki pomidorów. To jest akurat maskotka, czyli miniaturkowe pomidorki koktajlowe, które ja bardzo lubię tą odmianę. Będziemy wsadzali do większych doniczek. Zanim pójdą do gruntu, jeszcze jakieś będą 3 tygodnie, ponieważ ja nie będę wsadzał ich do szklarni, ponieważ mi tunele foliowe zwiewa, a na chwilę obecną jeszcze nie mam szklarni poliwęglanowej, czy też szklarni szklanej, więc pójdą do gruntu. W związku z czym jeszcze trochę czasu mają, zanim pójdą do tego gruntu. Doniczka taka, czyli malutka. Zobaczymy sobie, to jest maskotka, tu jest Betalux, tą różnicę widać, maskotka jest wyższą, Betalux bardziej zwięzła. Dlaczego będę je przesadzał? Po pierwsze, jak się patrzy na tą tackę, na których one są już bardzo gęste, dotykają jedne drugie, zaczynają mocno konkurować z sobą o światło, tą wodę im dostarczamy, natomiast o światło, o miejsce zaczynają konkurować. Można nie przesadzać, można porozsadzać je, natomiast mam na tyle czasu, że mogę pozwolić sobie na to, aby dać im lepsze warunki i dam je do większych doniczek. Jeszcze mam malinowe pomidorki, także trochę mi dzisiaj pracy czeka. Malinowy wielkościowo najniższy póki co, ale to akurat tą sztukę, bo inne sztuki są wyższe. Sprawdzimy sobie, jak się mają, słuchajcie, nasze systemy korzeniowe. Ziemia do siewu i pikowania. Warto jeszcze sobie przed włożeniem tej ziemi posprawdzać, czy nie ma jakichś grudek, czy nie ma jakichś dużych elementów, bo nieraz tam są mimo wszystko jakieś większe kawałki pozostałości, jakichś drewien spróchniałych, ale na tyle jeszcze duże i twarde, żeby nam tam nie uszkodziły czegoś. I teraz jak wyciągamy sobie, patrzcie, zaraz zobaczymy systemy korzeniowe jednej i drugiej sztuki. Chwytamy sobie tak, obkopiemy sobie naokoło i widzimy, jak się ma bryłeczka korzeniowa. Widzimy, że relatywnie tyle, to jest korzonek, do takiej części nadziemnej. My to znacząco zmienimy, a chodzi o to, żeby potem w gruncie ten pomidor miał po pierwsze większe możliwości czerpania dobrych składników pokarmowych, dzięki temu, że ten system korzeniowy będzie większy. To jest Betalux. Zobaczymy sobie jeszcze, jak się ma maskotka. Tak samo podobna bryłka korzeniowa, może tych korzonków jest troszeczkę więcej na bokach, no ale widzicie, one by chciały iść sobie dalej, one by się chciały powiększać, no ale są ograniczone doniczką, więc my zaraz im to ograniczenie tutaj zmniejszymy. Obrywamy listki, które nam pozostały. Gdzieś tam się coś pojawia, to również obrywamy.
Damy troszeczkę ziemi na dół, dlatego że nie chcemy, żeby te korzenie ciągnęły tylko w dół, tylko chcemy, żeby poszły i na dół i żeby ukorzeniła się ta bryłka korzeniowa. Ja za każdym razem przy małych siewkach mówię, przypominam, że nie chwytamy za łodygę, ponieważ możemy zniszczyć naszą rozsadę, możemy ją zdusić, możemy nie mieć takiego wyczucia, dlatego, tak jak pokazuję, w ten sposób sobie chwytamy, bądź za liście w ten sposób i to też jej nic się złego nie dzieje, wtedy nie musicie się z nimi za bardzo cackać. Pamiętajcie wpadać na mojego Instagrama, który się nazywa Zakładamy Ogród, zaraz Wam tutaj pokażę. Tam częściej są racje, więcej się dzieje, będzie niedługo mały tour po tym, jak wygląda ogród, warzywa, te, które już są w gruncie, po tej serii przymrozków, które były, tam było dużo osłonięte włókniną, bo u mnie już są brokuły, kalafiory, sałaty w gruncie, więc Was zapraszam na taki filmik. Na dół daliśmy troszeczkę ziemi. Krzywo. No to teraz jak? No to teraz tak, chwytamy sobie. Widzimy, że będziemy praktycznie potąd mieli ziemi. To jest możliwość taka, jak jest jakaś grudka, to ją rozwalamy. Można troszeczkę ubić. I teraz tak, jedna sadzonka, druga sadzonka. No widać tą dysproporcję znaczącą, będzie im lepiej. Ona zresztą widać ta góra, jaka tutaj jest już duża. No i one się całe bujają. Ja je przestawiam w stronę światła, nie są powyginane. Co dobę są przestawiane w stronę światła. Stoją blisko okna, nie są doświetlane, doświetlam tylko małe sadzonki. Więc żeby nie były bardzo wygięte, żeby wam nie poszły w jedną stronę, przestawiamy je codziennie w inną stronę światła, więc relatywnie są dość proste, ale ta góra jest bardzo chwiejna, bardzo niestabilna. Tu widzimy, nawet jak ona się buja, to ten system korzeniowy, który się za jakiś czas pojawi, spowoduje, że ona będzie stabilniejsza, co nam też pomoże potem w gruncie, ponieważ te małe pomidorki koktajlowe mają dużo tego owoca, ja mimo wszystko je paliczkuję. Duże wiadomo, że tak czy owak muszą być albo podwiązane do jakichś sznurków, bądź muszą być też spaliczkowane, bo to jest duży ciężar. <clears throat> I tyle. I tak wszystkie, słuchajcie. Podlewamy potem. Pamiętajcie, żeby podlewać je od góry, tak żeby ta nasza łodyga się też ukorzeniła, ponieważ przy tych wszystkich psiankowatych łodygi również się ukorzeniają, czyli jak będziemy wkładali do gruntu ją za te może 3 tygodnie, to tu nie wszędzie będą już korzenie, natomiast będziemy widzieli, że zaczną puszczać już takie korzonki boczne i ta sadzoneczka będzie zupełnie ładniej wyglądała, ale wsadzanie pomidora do gruntu też będzie na moim kanale, więc pamiętaj, zasubskrybuj ten kanał. I na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was raz jeszcze na mojego Instagrama. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!